LOTOS Kolej jest dynamicznie rozwijającym się prywatnym przewoźnikiem kolejowym. Od niedawna dysponuje jednymi z najnowocześniejszych lokomotyw. Za przykład może posłużyć spalinowy TRAXX.
Myślę, że to jest szczególna lokomotywa, ponieważ jest to, jest to lokomotywa spalinowa TRAXX D E. Pierwsza lokomotywa od dwudziestu do dwudziestu pięciu lat spalinowa, kompletnie nowa, która będzie skierowana do eksploatacji na trasach, które my obsługujemy.
Wnętrze lokomotywy dla zwykłego Kowalskiego prezentuje się bardzo interesująco, ale dla miłośników kolejnictwa to już prawdziwa gratka. Widać różnicę pomiędzy starymi lokomotywami, które spotykamy na polskich torach, a nowym nabytkiem Lotosu. Skąd jednak wziął się pomysł, by sprowadzić tego typu pojazdy do Polski?
Inspiracją do lokomotyw był nasz pobyt kilka lat temu w Niemczech. Weszliśmy w garniturach do środka, do maszynowni, ani śladu oleju. I, i później oczywiście zaczęliśmy się interesować nowymi lokomotywami. Zaczęliśmy sobie również zadawać pytanie, czy u nas koniecznie muszą jeździć tylko stare lokomotywy. I odpowiedź oczywiście była, była, była taka, że tak być nie musi.
Koszt zakupu takiej lokomotywy powinien być opłacalny dla firmy. Pieniądze zainwestowane w tabor muszą zwrócić się podczas użytkowania. Jednak ciągła eksploatacja niesie za sobą dodatkowe koszty, które pochłaniają przeglądy lub naprawy.
Ta lokomotywa wymaga utrzymania co w okresie co trzydzieści tysięcy kilometrów, czyli w naszych tutaj no, przebiegach jest to, jest to po, po kilku miesiącach, a dzisiaj jest to po kilku dniach, gdzieś przeciętnie po trzech, czterech dniach lokomotywa musi być przeglądana i to oczywiście wszystko ma, ma wpływ na, na koszty.
Oprócz spalinowego Traxa pod banderą Lotosu znalazł się też jego elektryczny krewniak. Lokomotywa ta może poruszać się z prędkością do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, zasilana prądem stałym wynoszącym trzy tysiące woltów. Maszyniści z pewnością docenią zalety tempomatu, klimatyzacji i ciekawostka urządzenia chłodząco-grzewczego, czyli coś na kształt mikrofalówko-lodówki.
Dzisiaj żaden z przewoźników kolejowych nie ma tak dużej ilości taboru kolejowego, czyli lokomotyw, które charakteryzują się bardzo dużym poziomem niezawodności i dostępności. Lokomotywy, które posiadamy, charakteryzują się poziomem dostępności powyżej dziewięćdziesięciu siedmiu procent.
Sama jazda tą lokomotywą jest bardzo komfortowa, jest to duży skok technologiczny w porównaniu do lokomotyw, na których pracowaliśmy wcześniej. Wymagały więcej części obsługowych przez, przez maszynistę. Tutaj sprowadzone jest sterowanie w dużej mierze do obsługi komputera. Sama jazda praktycznie odbywa się za pomocą joysticka. trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt ton to jest maksymalne brutto, jakie lokomotywa może pociągnąć. Jest to mniej więcej równowartość około czterdziestu sześciu wagonów. Jeden pociąg tej długości mógłby nam zabrać z korka ulicznego około trzydziestu tirów.
Te i inne lokomotywy z bliska mogli oglądać wszyscy miłośnicy transportu kolejowego. Dni techniki kolejowej odbywały się w czerwcu i objęły ponad dwadzieścia miast. Nie mogło ich zabraknąć również w Gdańsku, gdzie każdy mógł poznać tajniki kolei. Dla dzieci zostały przygotowane gry i zabawy, dla starszych miłośników pociągów zagrały orkiestry kolejowe oraz zostały przygotowane konkursy.
Cieszymy się bardzo, że są takiego rodzaju imprezy organizowane, ponieważ możemy poznać kolej od kuchni.
Dni techniki kolejowej to czas, w którym można poznać kolej z zupełnie innej strony, tej niedostępnej codziennie i niewątpliwie fascynującej. Kolej od kuchni pełna jest nowoczesnych rozwiązań i ciekawostek transportowych.